Chyba musimy porozmawiać. Nie teraz. Mam tyle na głowie. Muszę się uczyć. Jestem pod presją. Czuję się niezręcznie. Ja też. Na dodatek szkoła, próba z almą ciągle coś. Za chwilę wpadniemy w panikę. Porozmawiajmy. Teraz to niemożliwe. Po próbie będę spokojniejsza. Wtedy pogadamy. Obiecuję. Dobrze. Teraz skupmy się na występie u Almy. Właśnie. Szykujcie paszporty. Na pewno pojedziemy z mamą w trasę. Diego Bustamante na żywo. I jak? Załośnie. Nie sądzę, żeby twoje nazwisko znalazło się na plakacie, ale pomarzyć zawsze można. A ty? Pojechałbyś? Nie chciałbym stracić roku szkolnego, a RBD trzeba jeszcze dopracować. Później sami pojedziemy w trasę. Miguel ma rację. Poza tym te stroje. Jakub Britney Spears. Obiecałam, że porozmawiamy po występie. Słucham. Chodźmy do mnie. Przebiorę cię. Paskala już nie ma, a dziewczyny poszły coś obejrzeć. Chodź. Już idę. To dla mnie? Oczywiście. Dziękuję. Oby Ci się spodobała. Jest cudowna. Co robisz? Czego szukasz? Obroży. Jakiej obroży? Nie udawaj. Tej, którą dostałaś od Gastona. Zachwycałaś się nią w niebogłosy. O to ci chodzi? To nic śmiesznego. Mylisz się. To zabawne. Wyjaśnię ci dlaczego. Chodź. Chopi. przedstawię ci pewnego złośnika. Nie polubisz go, ale... Mogę wejść? To człowiek, którego kocham najbardziej na świecie. Chodź. Miguel, te presento a Poznaj Ciopiego Co to jest? Piesek. Ma obroże. Od kogo? Oto cała tajemnica. Skąd go wzięłaś? Znaleźliśmy go z nowymi uczniami. To nasza oficjalna maskotka. Gaston pomógł nam go uratować. To jest ten wasz sekret. Aha! Śliczny, prawda? Przez tę kudłatą kulę zbliżyliście się do siebie? Nie mów tak. Przede mną możesz mieć tajemnicę, ale nie przed Gastonem. Nie gniewaj się. Nie o to chodzi. Gaston, albo ja. Wybieraj.